Cześć, tu Mamik, zapraszam na Keyflower. Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w grze, a więc najpierw sobie rozkładamy domki, tak, tasujemy sobie i każdy z graczy dostaje domek. Na domku mamy napisane e, cyferkę dom jeden, czyli wiemy, że ten gracz będzie w pierwszej rundzie pierwszym graczem. Później każdy z graczy dostaje kafelki, tak, jeśli gramy na trzech, czterech, yy, dwóch, trzech, czterech graczy, każdy dostaje po trzy kafelki. Jeśli gramy na pięciu, sześciu, po dwa kafelki. Kafelki zimy oczywiście sobie zakrywamy. Każdy dostaje domek, tak, za którym losuje sześciu mipelków i ich sobie układa e, tak, żeby żaden z graczy nie widział. Do tego mamy kafle, które sobie przygotowujemy w zależności od e, pory roku, tak. Tu mamy e, wiosnę, e, lato i jesień, tak. E, na dwóch graczy mamy sześć kafli, na sześciu graczy mamy już dziesięć tych kafli, tak? Do tego kafelek startowy też, jeśli będziemy grać na więcej graczy, tych kafelków tutaj będzie więcej. Znacznik pierwszego gracza, to jest podpowiadajka, że jak będzie pierwszym graczem, to po prostu będzie pierwszy wybierał sobie łódkę, do tego będzie pierwszym graczem w przyszłej rundzie. Łódki, tak, tak jak widzicie, losujemy sobie mipelki, do tego narzędzia też losujemy i możemy zacząć grę. W grze będziemy robili praktycznie kilka rzeczy. Będziemy się wystawiać na kafle, żeby produkować. Będziemy licytować te kafle, czyli w zależności jak siedzimy, tak, czyli ten gracz by był tu, to by mógł sobie tak zalicytować. Bądź jeśli będziemy mieli już na swojej osadzie, bądź przeciwnika, będziemy sobie kłaść u siebie mipelków. Jeśli chodzi o licytację, po prostu kładziemy sobie mipelka w ten sposób i licytujemy. Teraz, żeby ten gracz tutaj z boku mógł go przebić, musi oczywiście położyć dwa lub więcej mipelków gdzieś tu po swojej stronie. Niestety nie ma, ale może sobie zrobić coś takiego, położyć na środek. Jeśli kładziemy na środek, produkujemy ten surowiec, który jest, czyli w tym momencie ten gracz by wyprodukował jeden kamień, który trafia do niego, do domku. Za każdym razem, jeśli będziemy produkować stąd bądź od przeciwnika, będzie trafiało do naszego domku, tak? To jest ważne, bo jeśli będziemy produkować u siebie, to będzie się produkowało na kaflu, tak? Następnie ten gracz może oczywiście sobie iść tu, ten gracz pójdzie tu, ten gracz sobie pójdzie tutaj, ten gracz na przykład będzie chciał go przebić, czyli pójdzie sobie w ten sposób, tak? Jeśli jest przebijany, teraz mamy możliwość albo dołożyć tak, żeby znowu być pierwszym graczem, który ma najwięcej tutaj w tym kafelku, czyli powiedzmy, że jeśli bym chciał go przebić, muszę położyć trzech mipelków, tak? Bądź druga opcja, wziąć tych dwóch i przełożyć ich gdzieś indziej, tak? To jest ważne, nie możemy ich rozdzielać. Będziemy przekładać, mogą iść na, na kafel, mogą iść do, do siebie, ale nigdy yy, ci, co licytujemy, nie będą wracać za zasłonkę, tak?
Jeśli go bym tu zostawił, po prostu jak będzie koniec rundy, one wrócą do właścicieli. Teraz praktycznie moglibyśmy zakończyć, tak? Powiedzmy, że jeszcze sobie ten gracz pójdzie na żółte, tak? Ja spasowałem, on sobie poszedł po pierwszego gracza, tak? Także jeśli będziemy tu kłaść na nasz kafelek, maksymalna liczba tutaj mipelków, jakie mogą być, to jest sześć, tak? Możemy sobie położyć jednego, moglibyśmy sobie w pierwszym ruchu położyć trzech mipelków i już zablokujemy, bo zawsze musimy, zasada przebijania jest tutaj ważna, tak? Powiedzmy, że tak się runda by zakończyła, czyli kafle, które nie były wylosowane, odpadają. Później sprawdzamy, co jest kogo, tak? Czyli to wraca. Każdy z graczy bierze sobie swój kafelek, tak? Czyli bierzemy kafelek i dokładamy sobie go gdzieś tutaj do swojej, yy, swojego, swojej osady. Ten, który nie był wylosowany, odpada do worka z powrotem, tak? Ten kafelek, który mieliśmy i był ludek, jest nasz po prostu, czyli te powiedzmy, że sobie tutaj poukładam, tak? Te odpadło, odpadają sobie. Ten gracz zostaje pierwszym graczem, ten odpada, no i ma prawo wybrać pierwszą łódkę, tak? Wybiera sobie powiedzmy tą łódeczkę z narzędziami, tak? Ten bierze tą łódeczkę. To wszystko oczywiście wraca za zasłonki, tak? Ten ludek stąd też wraca za zasłonki. No i mamy następną porę roku. Mamy następną porę roku, czyli ten gracz by jechał pierwszy, mamy lato. Widzicie, że już te kafle troszkę są inne. I teraz mamy właśnie te dwie opcje, że możemy iść sobie wyprodukować, możemy sobie iść do przeciwnika, tak? Powiedzmy, że on sobie pójdzie w ten sposób, żeby zablokować przeciwnika, pójdzie sobie tutaj, losuje sobie jednego ludka z worka, tak? Idzie do niego i to wszystko. Teraz jeśli poszedł tu, czyli ten gracz musi tylko żółtego tutaj ludka wsadzić, żeby mógł aktywować ten budynek. Powiedzmy, że ten teraz idzie, idzie sobie w ten sposób, że idzie sobie tutaj, tak? Ten gracz sobie pójdzie tu produkować, czyli odrzuca jedną piłę, żeby wziąć trzy, żeby wziąć trzy drewienka, tak? Następnie ten sobie idzie, powiedzmy, yy, idzie sobie tutaj, tak? Następnie ten sobie idzie tutaj, bierze węgiel, tak? Ten gracz sobie pójdzie Powiedzmy, że on sobie pójdzie tutaj, tak, żeby przesunąć jeden towar. Nie ma towaru w tym momencie, ale może ulepszyć. Ma drugą opcję z ulepszenia, czyli odrzuca kilof po to, żeby ulepszyć ten budynek, tak? Ulepszamy budynek. Jak ulepszamy budynek, tutaj mamy pokazane, co jest po drugiej stronie. No i oczywiście mamy już punkty zwycięstwa na koniec gry. Teraz ten gracz zobaczył, że ulepszył, no to od razu mu wskakuje, biorąc trzy kamienia. Tak, to wszystko idzie tutaj. Czyli ten gracz też by musiał sobie wziąć trzy kamienia, czyli w tym momencie musi zagrać dwóch mipelków. Czyli on tutaj produkuje, tak. Ten gracz sobie pójdzie do siebie do domku, żeby przesunąć jeden towar i ulepszyć domek. Żeby ulepszyć domek, on musi odrzucić drewno i węgiel, tak? Odrzuca sobie, obraca sobie budynek. W tym momencie ma już dwa przesunięcia, jedno ulepszenie, to wszystko wraca. I tak sobie gramy, tak? Tak to wszystko wygląda. Tutaj będziemy pozyskiwać zielonych ludków, których możemy tylko pozyskiwać z kafli, tak? Zielony ludek jest o tyle cenny, że praktycznie jeśli mamy ten kafel i my go użyjemy, tak? Czyli jeśli bym poszedł tutaj, e, odrzuciłbym żeton, dostałbym zielonego ludka, to licytując w ten sposób wiemy, że już na pewno nikt nas nie przebije, chyba że ktoś tutaj y, by musiał dwa razy iść, żeby mieć dwóch ludków, tak? Także zielone ludki są dosyć cenne. Tak sobie gramy znowu, aż ktoś nie spasuje. Wchodzi później jesień, tak? Jesienią mamy także te budynki już nastawione na robotników, plus już budynki punktacji się zaczynają. No i zimą mamy te trzy kafle nasze. Wybieramy sobie minimum jeden, tak, którym będziemy punktować. Na przykład mamy, jeśli będziemy licytować o katedrę, będziemy to wszystko tak samo dokładać. Jeszcze jest jeden myk, że wiosną będziemy mieli tutaj kafelek, który ma cztery wyjścia z drogi. Latem mają trzy wyjścia, jesienią mają dwa wyjścia, a zimą już mają tylko jedno wyjście, tak? Czyli ta wioska będzie nam się rozrastała i też musimy sprytnie to wszystko układać, tak? Czyli tutaj będziemy mieli po prostu, jeśli go dołożymy, dwanaście punktów. Tu za każdego naszego zielonego ludka będziemy mieli dwa punkty, tak? Tu za surowce jednego rodzaju, które nam gdzieś zostaną, będziemy mieli jeden punkt, tak? Tutaj mamy za różne kolory, za pięć surowców, za ludków, plus jesienią będą wchodzić takie kafle, które mają zaznaczony taki element, że w tym miejscu musi być drewno na koniec gry, żeby się liczyło, czyli musimy je tam dostarczyć, przetransportować, tak? Jeśli go obrócimy, mamy ciut więcej punktów za to. Tak sobie gramy, ten kto ma najwięcej punktów wygrywa oczywiście. To wszystko sobie zapisujemy tutaj, tak? Bo jeszcze na koniec zimy będziemy brali ten kafel kolejności, który będziemy dokładać i tutaj za każde sąsiadujące miejsce będziemy mieli punkty zwycięstwa. Do tego na kaflach z łódkami mamy też dodatkowe punkty, tak? E, tu za każdą jednostkę transportu będziemy mieli punkty, tu za każde kółeczko, tak? Czyli jeśli będzie taka pętołka z drogi, także będziemy mieli punkty. To wszystko sobie tutaj zapisujemy. Tak, e, kolor, e, znacznik pierwszego gracza będzie jokerem w tym momencie. I to wszystko. Jesteście po zasadach, widzieliście mniej więcej, o co chodzi w grze. Keyflower, czyli jedna z zakazanych gier u nas w domu na dwie osoby z Litką. Nie możemy w tą grę grać, bo za dużo emocji wywołuje. E, gra z rodziny Key'ów, gdzieś tam macie Keyflow, e, grę, która jest e, podobna do niej, działa na kartach, ale niestety coś się tam nie udało. Jeśli chodzi o Keyflower, e, dużo mechanik, mamy mechanikę licytacji, kładzenia pamperków, e, budowania sobie. To wszystko fajnie działa, plus mamy zasłonki, także troszkę blefowania możemy mieć. E, Możemy zagrać wersję rodzinną, czyli nie blokujemy się tak mocno, ale możemy też zagrać normalnie, czyli dosyć chamsko bym powiedział, z negatywną interakcją, gdzie możemy sobie dużo rzeczy robić, jeśli mamy jeszcze tego zielonego ludka, którego się zdobywa z kafla, tutaj już w ogóle możemy przyblokować w pewnym momencie naszego przeciwnika. Do tego wyścig o tą łódkę, kto więcej tych mipelków weźmie. Pełna swoboda w tej grze, fajny system pasowania, tak, jeśli spasuje, a ktoś nie spasuje, czyli mogę się dołączyć dalej do gry. Też to troszkę jest takie ryzykowne, bym powiedział, kiedy spasować, kiedy sobie jeszcze zostawić, kiedy po prostu, żeby ta kolejka przeleciała. To wszystko fajnie ubrane. My nie mamy dodatków z tego względu, że ta gra już daje nam dosyć dużo. Dodatki też fajnie wprowadzają, ale nam wystarczy ta wersja, którą mamy. Ta gra, tak jak wspominałem, ląduje na stole dopiero jeśli ktoś przyjdzie do nas. Zagramy w trzy, cztery bądź nawet w sześć osób, bo gra jest dosyć szybka. Ja polecam Wam sprawdzić, gra jest na B G A, a jeśli Wam się spodoba, gdzieś tam ją dostać na ryneczku wtórnym, ponieważ gra już nie jest wydawana. Na tą chwilę wszystko, dzięki i do następnego.